Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat. Za chwilę rozpocznie się praktyka medytacji, także przyjmij teraz pozycję medytacyjną, taką najbardziej komfortową dla Twojego ciała, taką, którą najlepiej już znasz, ponieważ za chwilę odbędzie się medytacja. Medytacja będzie trwała przez jakiś czas. W związku z tym wybierz odpowiednią dla siebie formę pozycji medytacyjnej albo siadasz w pozycji sukhasana, czyli w siadzie skrzyżnym. Możesz również usiąść na krześle z wyprostowanym kręgosłupem albo oprzeć się o ścianę z wyprostowanym kręgosłupem i wyprostowanymi nogami. W tej dzisiejszej medytacji jest szczególnie ważne, by ciało było w komforcie. To znaczy, jeżeli już wiesz od początku, że pozycja medytacyjna w siadzie skrzyżnym jeszcze powoduje pewien dyskomfort w ciele, to od razu spróbuj sobie wybrać wygodniejszą pozycję medytacyjną, tą wymienioną przed chwilą, drugą albo trzecią. Dlatego, że ta medytacja, którą dzisiaj rozpoczniemy, to jest medytacja oddechu. Breathe meditation, breathe awareness, czyli świadome prowadzenie oddechu, medytacja świadomego oddechu. Aby jak najbardziej skorzystać z tej medytacji, właśnie jest ważne, żeby starać się zupełnie nie poruszać swoim ciałem. W związku z tym przyjmij taką pozycję medytacji najbardziej wygodną, nieuciskającą, komfortową dla Twojego ciała. Zamknij oczy, zamknij usta. Jeżeli jeszcze potrzebujesz coś poprawić w swoim ciele, zmienić, zdjąć, coś cię uciska, przeszkadza, odwraca Twoją uwagę od medytacji, to wykonaj to właśnie teraz. Natomiast jeżeli jesteś już gotowy i gotowa, to rozpoczniemy praktykę medytacji. Breathe meditation.
Hari Om Tat Sat. Praktyka medytacji właściwej rozpoczyna się właśnie teraz. Staraj się od tej pory nie poruszać swoim ciałem. Nie poruszaj swoim ciałem. Nie poruszaj swoim ciałem. Nie poruszaj się. Nie poruszaj się. Staraj się nie poruszać. Skoncentruj się na swoim ciele właśnie teraz. Uświadom sobie całe swoje ciało. Całe swoje ciało. Całe swoje ciało. Całe ciało. Całe ciało. Całe ciało. Poczuj, jak siedzisz na macie w pozycji medytacyjnej. Poczuj, jak siedzisz na macie w pozycji medytacyjnej. Poczuj, jak siedzisz na macie w pozycji medytacyjnej. To jest praktyka czucia, a nie praktyka procesu myślowego. Teraz właśnie to jest praktyka czucia, a nie procesu myślowego. Jesteś świadomy, świadoma swojego ciała. Jesteś świadomy, świadoma swojego ciała. Jesteś świadomy, świadoma swojego ciała i poszczególnych organów w ciele. Głowa, głowa, szyja, szyja, klatka piersiowa, klatka piersiowa, plecy, plecy, ramiona, ramiona, stopy i stopy. Poczuj, jak ciało jest stabilne i nieporuszone. Poczuj, jak ciało jest stabilne i nieporuszone. Poczuj, jak ciało jest stabilne i nieporuszone.
Moje ciało nie porusza się. Moje ciało nie porusza się. Moje ciało nie porusza się. Koncentracja na całkowitej stabilności ciała. Koncentracja na całkowitej stabilności ciała. Koncentracja na całkowitej stabilności ciała. Ani jedna część ciała nie porusza się. Ani jedna część ciała nie porusza się. Nawet jeżeli pojawia się potrzeba, by poruszyć ciałem, dokonaj kontroli swojego ciała. Dokonaj kontroli swojego ciała. Zarządź nim silną świadomością. Zarządź nim silną świadomością. Zarządź nim silną świadomością, by się nie poruszało. Absolutny bezruch. Absolutny bezruch. Absolutny bezruch poczuj. Absolutne nieporuszenie jak posąg, jak statua, jak posąg, jak statua. Poczuj absolutny bezruch, absolutne nieporuszenie. Możesz zobaczyć siebie właśnie teraz. Możesz zobaczyć siebie. Możesz zobaczyć siebie. Moje ciało jest całkowicie stabilne i nieporuszone, bez żadnej mobilizacji. Możesz zobaczyć siebie. Moje ciało jest całkowicie stabilne i nieporuszone, bez żadnej mobilizacji. Moje ciało jest całkowicie stabilne i nieporuszone, bez żadnej mobilizacji. Jednocześnie jesteś świadomy, świadoma, co się dzieje na poziomie ciała i umysłu. Jesteś świadomy, świadoma, co się dzieje na poziomie ciała i umysłu jednocześnie.
Zwróć uwagę na dwie kwestie w tym samym czasie. Świadomość ciała i stabilność. Świadomość ciała i stabilność. Świadomość ciała i stabilność. Tak jak posąg, statua. Właśnie teraz też jesteś nieporuszony, nieporuszona. Tak jak statua lub posąg. Tak właśnie też jesteś nieporuszony, nieporuszona. Tak jak statua lub posąg. To ciało jest tak stabilne jak posąg, statua. To ciało jest tak stabilne. Skoncentruj się teraz na swoim naturalnym oddechu. Skoncentruj się teraz na swoim naturalnym oddechu. Skoncentruj się teraz na swoim naturalnym oddechu. Teraz jesteś świadoma, świadomy trzech czynników. Ciało, nieporuszenie, oddech. Ciało, nieporuszenie, oddech. Ciało, nieporuszenie, oddech. Wdycham i wydycham. Wdycham i wydycham. Wdycham i wydycham. Skoncentruj się na swoim oddechu i jednocześnie słuchaj mnie i praktykuj w tym samym czasie. Kiedy jest wdech, uświadom sobie, że bierzesz wdech. Kiedy jest wydech, uświadom sobie, że jest wydech. Kiedy jest wdech, uświadom sobie, że bierzesz wdech. Kiedy jest wydech, uświadom sobie wydech.
Kiedy jest wdech, uświadom sobie, że bierzesz wdech. Kiedy jest wydech, uświadom sobie wydech. Wdycham i wydycham. Wdycham i wydycham. Wdycham i wydycham. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. To nie jest oddech mechaniczny ani nieświadomy. To jest świadomy i kreatywny oddech. Nie tylko oddychasz, ale jesteś jednocześnie świadomy, świadoma, że oddychasz. Kontynuuj świadome oddychanie. Świadomie praktykuj oddech. Prowadź świadomą praktykę oddechu. I dodatkowo od czasu do czasu słuchaj mojej instrukcji. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdycham i wydycham. Wdycham i wydycham. Wdycham i wydycham. Nieistotne jest, jaka jest głębokość Twojego oddechu. Czasami bywa powolny, szybki, spokojny. Nie kontrolujesz swojego oddechu, ale jesteś świadkiem, czyli obserwujesz swój oddech, ruch swojego oddechu. Jesteś świadkiem, czyli obserwujesz swój oddech, ruch swojego oddechu. Jesteś świadkiem, czyli draszta. Obserwujesz swój oddech z zewnątrz, ruch swojego oddechu, wdechu i wydechu.
Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdycham i wydycham. Wdycham i wydycham. Wdycham i wydycham. Nie kontroluj oddechu. Obserwuj proces oddechu świadomie. Nie kontroluj oddechu. Obserwuj proces oddechu świadomie. Nie kontroluj oddechu. Obserwuj proces oddechu świadomie. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wdycham, wydycham. Wdycham, wydycham. Wdech i wydech. Czy jesteś świadomy, świadoma każdego wdechu i wydechu? Czy jesteś świadomy, świadoma każdego wdechu i wydechu? Czy jesteś świadomy, świadoma każdego wdechu i wydechu? Utrzymuj świadomość oddechu. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Obudź świadomość oddechu. Obudź świadomość oddechu. Obudź świadomość oddechu. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wdycham, wydycham. Wdycham, wydycham. Wdycham, wydycham.
Teraz jesteś świadomy, świadoma czterech czynników. Ciało, nieporuszenie, oddech, liczenie. Dodaj liczenie wdechu i wydechu, zaczynając od liczby sto osiem w dół. Licz wdech i wydech od liczby sto osiem w dół. Przy czym wdech i wydech to jedna liczba. Wdech sto osiem liczysz, wydech sto osiem. Wdech sto siedem, wydech sto siedem. Kontynuuj świadomość, ciało, nieporuszenie, oddech, liczenie. Praktykuj liczenie wdechu i wydechu, odliczając od liczby sto osiem w dół. Zacznij teraz własną praktykę, własną sadhnę. Jeżeli się pomylisz, to powracasz z powrotem do liczby sto osiem i zaczynasz od nowa liczenie wdechu i wydechu. Jakiekolwiek myśli będą cię rozpraszać, uczucia, objawy, powracaj uważnością do praktyki. Jeżeli dotrzesz do zera, zaczynasz od początku, od liczby sto osiem.
I możesz powoli zakończyć uważność na liczenie wdechów i wydechów. Możesz zakończyć świadomość na oddechu, na nieporuszeniu i na uważności w ciele, ponieważ praktyka medytacji właśnie dobiega końca. Zapamiętaj, na której liczbie skończyłaś, skończyłeś. I teraz wyjdziemy bezpiecznie z medytacji, czyli jeszcze cały czas miej oczy zamknięte. Powracaj uważnością do tu i teraz. Przypomnij sobie, jaki może być dzisiaj dzień tygodnia, która może być godzina. Może jesteś w stanie sobie uświadomić jakieś szczegóły z pomieszczenia, w którym teraz jesteś. Sufit, podłoga, ściany, może konkretne meble w tym pomieszczeniu, w którym teraz jesteś, jakieś szczegóły dekoracji. Powoli powracaj uważnością do tu i teraz. I aby wyjść teraz właściwie z medytacji, to nadal oczy są zamknięte. Łączysz ze sobą obydwie dłonie wnętrzem, czyli obydwie dłonie teraz są złączone wnętrzem w stronę siebie i wykonujesz taki ruch pocierania dłoni. Pocierasz ze sobą obydwie dłonie równocześnie wnętrzem. W ten sposób wytwarza się takie ciepło, może nawet gorąco na twoich dłoniach. Na ogół na środku dłoni można poczuć najbardziej to ciepło. I kiedy to ciepło się pojawi, to wtedy przykładasz takie rozgrzane dłonie na twarz. Palce są na czole, środek dłoni jest na wysokości oczu. Pozostała część dłoni spoczywa na twarzy. Nie dociskasz, nie przyciskasz. Poczuj po prostu to ciepło, które przenika ze środka twoich dłoni na oczy, na powieki, może na całą twarz.
I kiedy to ciepło się rozejdzie oraz pojawi się taka gotowość do tego, by wyjść z tej praktyki medytacji, świadomego oddechu, to po prostu opuścisz dłonie takim ruchem w dół po twarzy, sunąc w dół po twarzy, jednocześnie w tym samym czasie otwierając powoli oczy. Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat. Praktyka medytacji świadomego oddechu właśnie dobiegła końca.